Czym jesteś? Jesteś naszym zbawicielem? Jesteś Toa? Wszystko oszalało. Zobacz. Nasza wyspa została zaatakowana przez sześciu piraka. To złośliwe istoty. Nie wiem, jak to zrobiły, ale zdobyły maskę życia. Ta maska ma dziwne moce, a w niewłaściwych rękach zamieniła wszystkich mieszkańców wyspy w różne odrażające stworzenia. Piraka nimi kierują. Musisz znaleźć i pokonać piraka, aby przywrócić pokój na Voya Nui. Użyj mocy masek, żeby ocalić Voya Nui.
Witajcie w kolejnej mojej serii. Tym razem jest to fantastyczna gra Lego pod tytułem Bionicle Heroes. To jest część fabuły między Toa a Piraka. No, jeśli zbieraliście Bionicle, to wiecie, o czym mówię. Dobra, nie gadajmy już o tej grze. Sporo znajdziecie na ten temat o tej grze w Wikipedii lub na stronie lego.com. Widzicie, tutaj nic nie ma. Dawno nie grałem w tą grę. Od czasu, gdy miałem XPK, w tą grę nie grałem w ogóle. Czyli chyba dwa lata temu chyba grałem ostatnio. I zacznijmy grę. Jesteśmy Jalerem. Ta gra tak przypomina takiego FPS-a. Po prostu chodzimy z karabinem i strzelamy. Trochę myszka za ostro działa. O. Tu musimy użyć mocy, a nie mamy takiej mocy. Trochę myszka mi chodzi za szybko. A spoko, ba. I mamy... Tu mamy... O, Hakana. To jest Tok. To jest Zaktan. Tu jest Vezok. Tu jest Reidak, a tu jest Awak. Powiem szczerze wam, że będę losowo robił te strefy. Nie wiem, co będzie po Wezoku. Być może zajmę się Hakanem albo Tokiem, zobaczymy. I te srebrne to te pojemniki są takie punkty. No za te punkty możemy to kupować w sklepie ulepszenia do zbroi czy do broni. Właśnie, i każdy etap tego ma swoje trzy strefy. I w finale wiadomo, walczymy z Wezokiem. Lecimy do blefu. Góra.
I to będzie nasz przeciwnik, tak mi się wydaje, w tym poziomie. O, jesteśmy Kongu. O, mam tu Hefkiego maskę. O, czekajcie. No, mamy na klawiaturze numerycznej napisany taki klawisz 0. Zmieniamy Toa. Mamy tylko Hachli i Hefkiego. Znaczy Kongu, sorry. Ja się będę skupiał częściowo na punktach, częściowo na walce. Właśnie Hefki możemy użyć tego. Hefki jest tu. O. Hefki jest najlepszy z tych wszystkich. Dobra, otwieramy konstrukcję. Prawym przyciskiem używamy takiej akcji bardziej. Czyli konstruujemy. A prawym strzelamy. Dobra, już. I mamy Nuparu. W przeciwieństwie do naszych kolegów, Nuparu strzela kulami, które wybuchają. Dobra, spoko, lecimy. A i tu musimy użyć jakiejś umiejętności. Tam jest chyba... A, no tak, muszę odblokować. Chyba, że mogę tu wrócić. Tak, muszę być Hefkim. Dobra. Już się walka szykuje. Tak jest.
To co mam PW? Albo nie ruszam niczego. Raczej to wziąć. Jeszcze raz. Już. Musimy tam się dostać. Do tych klocków takich. No i mamy punkt kontrolny. A tu znowu wrogów. I tu polecam. Czy nie polecam? Jedna zmiana. Hakli jest słaba, ale dobra. O, a i typ bohatera, to jest ten najlepsze. Ławaki. W tym trybie możemy być każdym Toa. Tak akurat niczym się nie różni od tego trybu. No i spoko. Teraz tam tryb zniknie. O, i już zniknął. Fajnie. I mamy Matoro. No. Taki snajper ten Matoro jest. Ale broń ma słabą. Ja polecam Nuparu, jak ktoś chce na daleki dystans. Brakuje nam jeszcze Chalera, ale to... Ja zaraz, gdzie ja mam iść teraz? Bo się zgubiłem lekko. O, chyba tędy muszę iść. Ja tu musi być HF-ki. Niestety. Dobra. Musimy chyba tratwę zbudować. O, tu jest. Nie widziałem tego wcześniej. I musimy na to wsiąść. Pewnie.
Tutaj jest do sklepu i się z wami z tej strony żegnam. Spotkam się już wkrótce w drugim odcinku z drugiej mapy z Wezoka. Siema.